Siema, niedziela, ciąg dalszy nagrań. Pogoda dopisuje, więc korzystam z okazji. Słuchajcie, tutaj w CarMax 24 nagrałem Wam już jedno nagranie wewnątrz, jakie auta mają. Wtedy była paskudna pogoda. Teraz nagramy ciąg dalszy tego, co stoi na zewnątrz. Słuchajcie, w ogóle tutaj właściciel, na początku powiedziałem, że chcę nagrywać, wyrazili zgodę, jak zacząłem mówić w języku polskim, jak zacząłem nagrywać, przerwał mi nagranie, powiedział, że nie, jednak on wolałby, żebym nie nagrywał. Potem mnie zawołał do siebie do biura, powiedział, że 2 tygodnie temu był tutaj Polak, który skopiował kluczyki, zeskanował coś, zrobił, oglądał 2 godziny BMK i potem zeskanował z kluczyków jakieś kody i dlatego niechętnie. Musiałem mu pokazać na komputerze, że mam kanał YouTube i tak dalej i wtedy zgodził się dopiero na nagranie. Także widzicie, jak tu jest. Polacy nie mają tutaj najlepszej renomy. Też się obawiają. Zgodził się, ale powiedział, nie filmuj żadnego monitoringu ani nie nic, bo różni ludzie się zdarzają. 7740 za Outlandera 2.2 w dieslu z napędem na dwa koła, na przednie, na dwa koła, 2WD, ja już to tak mówię, z napędem na przód. Niestety nie jest to czteronapędowy. 11 rok produkcji, 158 przejechane, 177 koni, 2.2 w dieslu z nowym przeglądem. Outlander. Także widzicie, jaką mamy opinię tutaj. Niby oglądał auto, zeskanował kody z kluczyków. Nie wiem, czy chciał ukraść to auto, czy ten. Musiałem go przekonywać. Mówię, że mam kanał na YouTubie. Mówi, a jaki tego? Sprawdził, włączył przy mnie, zobaczył inne nagrania. No i wówczas tu ma bez cen, ale tam za rogiem zaraz będą auta z cenami, także cierpliwości, bez stresu, ziomuś tam. Słońce wyszło. Mazda 6 w kombi. 7940, 1.8, 120 koni. 11 rok, 145 przejechane w benzynce z nowym przeglądem. Szósteczka. Mazda 6, dobre auto. Ciasno tutaj. Poprzedniczka lubiła rdzewieć. Tutaj na razie jeszcze problemów nie mają. Niecałe 8000 do negocjacji, wiadomo. Fiat.
Linka macie pod filmikiem z nagrania z salonu tutaj do sprzedawcy, możecie sobie sprawdzić na jego stronie też ceny i tak dalej. 6440 w manualu 70 koni, 50 przejechane, 15 rok z nowym przeglądem Fiacik pięciodrzwiowy. Focus, Ford Focus, Hocus Pocus i Marokus. Bang. 9740, automat, 140 koni w dieslu, 132 przejechane, 13 rok produkcji z nowym TIF-em. W hatchbacku, w automacie Focusik. Kijanka. Kia Carens 1.7 CRDI, wersja Spirit, czyli ta bogatsza. LED, nawigacja, ksenon, siedmioosobowa, 18 rok produkcji, 98 700 przejechane, diesel, 136 koni z nowym TIF-em, dwuletnie auto. Tutaj oni dają gwarancję, jazda próbna obowiązkowa, powiedział, nie sprzedają samochodu, jeżeli ktoś się nie przejechał. Czarne na białym musi być. Widzę panorama, dach dwuczęściowy. Biała, alusy. Generalnie nie wygląda źle to auto. Wygląda nawet dosyć atrakcyjnie jak na takiego wanika. Audi Q3 w TDI-ku Quattro, wersja Ambition, automat, Xenon. Rok 13, jeżdżą mi tu znów za plecami szaleńcy. Rok 13, 129 przejechane, diesel, 177 koni z nowym przeglądem. Q3. Materiałowy środek w krateczkę zadbany. EOSik w nowszej wersji już trochę. Z przodem od Golfa 6, coś takiego. 18 740. Rok 15, automat, 140 koni w dieslu z nowym przeglądem, 75 tysięcy przejechane. EOS w cabrio.
Tego EOSa już macie na nagraniu ze środka, jak nagrywałem wewnątrz, ale skoro już jest, no to widzę podmienili, nie wiem, coś innego wstawili na jego miejsce tam. Jakaś stoi Seat Exeo na jego miejscu. 7740, 2007 rok, 107 700 przejechane w benzynie, w manualu, 200 koni z nowym przeglądem, 2 litry turbo EOSik. Ten sam silnik co Golf, 5 GTI Seat Alhambra to jest. 17740, rok 15, 100 tysięcy przelatane w dieslu, w automacie, 177 koni z nowym przeglądem. Kawał auta. Środek, DSG, automat, pasek w kombi czarny. 9740, 10 rok, 184 przelatane w dieslu, w automacie, 170 koni z nowym przeglądem. Ładny środek ma. Skóro, Alcantara, coś takiego, szary. Siódemka Golf. 13440, rok 15, 93 przelatane. Diesel manual, 150 koni z nowym przeglądem. Z 15 roku Golfik. Niecałe 100 tysięcy przelatane, siódemeczka. Tego Cadiego też już macie. Ostatnio we wnętrzu był, też go wystawili na zewnątrz. 19740, 16 rok, 55 przelatane w dieslu. W manualu 102 konie z nowym TIF-em, wersja Highline, BMT, Xenon, skóra bez ceny. BMK E91, ładna, jak na E91. Skóra w środku brązowa, coś pomarańczowa, ala światło się odbija, automat.
9970, 11 rok, 214 przelatane w benzynie w automacie, 177 koni, 11, 21 przegląd, M-pakiet, skóra ksenon, Insignia, biała, A-Sports, Tourer, Innovation Navi, 11 rok, 134 przelatane w dieslu, w manualu, 160 koni, z nowym przeglądem 7970 z 11 roku, 134 tysiące przelatane w manualu, Insignia, materiałowy środek, półskóra, zadbana, czysta, Volkswagen Sharan, 2 litry TDI, BMT, DSG, Navi, Xenon, 19970, rok 17, 125 przelatane w dieslu w automacie, 150 koni z nowym przeglądem. No, auta dają gwarancję jazdy próbne, wszystko, także umowę nie na eksport, sprzedają auty też na Niemcy, auta też na Niemcy. No więc biorą odpowiedzialność za wszystko. 12740, 13 rok, 191 przelatane w dieslu w manualu, 184 konie z nowym TIF-em, X3, X-Drive, Navi, klima automatyczna w manualu, Golfik, siódemka w kombi, 10970, 15 rok, 155 przelatane w dieslu w automacie, 110 koni z nowym przeglądem z 15 roku, z przebiegiem 155 tysięcy kilometrów. No sami widzicie, jakie tu auta mają, nie wygląda to jak jakiś szrot, tylko B-klasa. 9440, rok 11, 130 przelatane w benzynie, w automacie 116 koni z nowym TIF-em.
Tu u nich wyglądają samochody jak samochody, a nie jak strupy. Tu ktoś felgę troszeczkę już poprzyhaczał. Swifcik. Suzuki 1.2 Klub. Klima pięciodrzwiowy SHG. 15 rok, 79 700 przelatane, benzyna, manual, 94 konie z nowym przeglądem. Pięciodrzwiowy Swiftek na alusach z roku 15 za 8470. No wiadomo, coś tam trzeba się potargować. Golf piątka na czarnych alu 4740, siódmy rok, 200 tysięcy przelatane w manualu, 140 koni z nowym przeglądem 1.4. To będzie TSI silnik. Hyundai iX35. Serwus. Rok 10, 123 tysiące przejechane w benzynie w manualu, 163 tysiące, 163 konie z nowym przeglądem 9740. Hyundai w iX-ie. Niby bardzo dobre ma opinie. Renówka. Już mi w gardle zasło. Słuchajcie, to chyba piąte nagranie, które dzisiaj robię, żeby mieć wam co wrzucać przez cały tydzień. Fajny kolor ma. Scenic 1.6 DCI Intense, wersja automat, 8 razy alu, czyli dwa komplety kół na alufelgach, 17 rok, 110 tysięcy przylatane w dieslu, 110 koni w automacie z nowym przeglądem 15 940 za Scenika na półskórach w środku, czyściutki, zadbany, ładny kolor, duża felga, troszeczkę poprzycierana. No tutaj chyba nie umieją jeździć, jakoś po krawężnikach jeżdżą. Tu praktycznie każde auto ma gdzieś felę poprzycierane.
Ładny scenik. 17 rok, młode auto. Seat Alhambra 2 litry TDI, siedmioosobowy. 18 rok, 19 700 przejechane, diesel, auto, manual, 150 koni, z nowym przeglądem 24 940. Przebieg 19 741, czyli praktycznie nówka w TDI-ku. Merol w kombi, kałuża. No nic, pływać umiem, chyba nie utonę. 21 740, 14 rok, 122 tysiące przejechane w dieslu w automacie, 204 konie z nowym TIF-em, 300 CDI, hybryd, Leder Navi LED automat. Hybryda w dieslu, 14 rok, 21 740 w kombiku, czarna skóra w środku. Tak to wygląda. I ostatni nasz na tej liście tutaj z tego handlu. Dzięki Bogu, bo chyba padnę, zaraz odwodnię się normalnie jak wielbłąd jakiś. Dobra. Ford Tourneo Courier 1.5 TDCi Trend, 14 rok, 46 700 przejechane w dieslu w manualu, 76 koni z nowym przeglądem, 9 970. No. Także lajkuj, subskrybuj, udostępniaj, pisz komentarze, co o tym myślisz, czy warto nagrywać, czy mam przestać nagrywać. Lecę do samochodu się napić, bo normalnie padnę. A przy następnej okazji, jak będę miał możliwość, chciałbym wbić tutaj Automobil Dana. Tutaj ma dosyć nowych, fajnych furek, widzę na handlu różne modele, różnej marki i widziałem coś w środku. Jest tam samochód, o którym 85% ludzi nawet nie wie o jego istnieniu, że coś takiego było. Jeżeli mi się uda to nagrać, będzie bardzo fajnie. Pozdrowionka, oglądaj. Hej!